Mamy w naszej dominikańskiej tradycji wielu wywrotowców, czasem inaczej nazywanych świętymi. Mamy jednego wywrotowca, który świętym nigdy nie został. Za życia był niezwykle prześladowany, wożony po synodach, sądach kościelnych, inkwizycjach i innych. Dzisiaj traktowany jest z wielkim szacunkiem i jego nauka, myślę, bardzo wielu prowadzi do Pana Boga blisko. Chodzi mi o mistrza Eckharta, czyli takiego szefa całej szkoły mistyki nadreńskiej. Miał potem jeszcze bardzo wybitnych uczniów, którzy kontynuowali jakby jego dzieło. To naprawdę wielki człowiek modlitwy, szukający Pana Boga, tylko właśnie takimi drogami, które były trochę niezrozumiałe dla, je, dla współczesnych. Zresztą do dzisiaj takie są. Jedno ze zdań mistrza Eckharta, takie zupełnie niemistyczne, ale które bardzo mnie jakby karmi i prowadzi, to zdanie, gdzie mistrz Eckhart mówi tak, że bardzo wielu chrześcijan wierzy w Pana Boga jak w krowę. A to znaczy, że to, o co im chodzi, to szukają mleka, sera, ewentualnie mięsa. Czyli zależy im na tym, co od niej, od krowy, a w takim wypadku od Pana Boga, można dostać. I to będzie, kochani, kolejny temat naszego opiumowego badania naszej wiary, bo tu rzeczywiście kryje się ogromne niebezpieczeństwo, że jestem też przekonany, że większość z nas można by nazwać wyznawcami wielkiej krowy, a nie chrześcijanami. I temu się dzisiaj przyjrzymy. Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Kochani, serdecznie Was witam w kolejnym odcinku opiumowym, w kolejny czwartek. Ktoś napisał w jakimś komentarzu, że to będą takie obiady czwartkowe u Szustaka. Może być. Będziemy, kochani, zajmować się znowu pewną rzeczywistością naszej wiary. Dzisiaj będzie krótko chyba, bo temat jest dosyć jasny. I znowu mam wrażenie, że chyba wszyscy o nim wiemy, a jednocześnie wszyscy w niego wpadamy, w sensie wykładamy się na tym temacie. Wszyscy znacie takie powiedzenie, które funkcjonuje, nie wiem czy tylko w naszym kraju, czy w ogóle też na świecie wśród katolików, ale na pewno u nas w Polsce. Takie hasło wręcz, przysłowie, gdzie się mówi, jak trwoga, to do Boga. Kochani, nie chciałbym tego zdania potępiać w czambu, nie, bo to jest w ogóle bardzo piękne zdanie. Że tak powiem, no a do kogo? Jak trwoga, no to do kogo mam pójść? No wiadomo, że do Pana Boga i w ogóle nie ma w tym nic złego. Jak mi się dzieje źle, jak się robi katastrofa, jak mi czegoś brakuje, jak nie potrafię sobie poradzić, no to gdzie mam pójść? Jak mówi święty Piotr bardzo ładnie, do kogo pójdziemy? Jak go pyta Pan Jezus, czy chcecie odejść, nie? Mówi, do kogoż pójdziemy? Mówi, tylko Ty masz słowo życia. Tylko Ty masz życie wieczne. Mówi, do nikogo innego nie pójdziemy, bo tego nigdzie indziej nie ma. Więc żeby to było jasne, kochani, rzeczywiście, jak trwoga, to do Boga, no bo gdzie indziej. Ale Pytanie jest takie, czyśmy Pana Boga, moi drodzy, nie sprowadzili tak naprawdę do firmy, jak to się nazywa, tej takiej, co paczki dostarcza. Yy, wyleciało mi teraz z głowy słowo. Do firmy kurierskiej, czyli do firmy dostarczycielskiej. Że Pan Bóg bardzo często dla nas to jest taki ktoś, kto ma dostęp do wielkiego skarbca, gdzie jest kasa, żony, mężowie, dzieci, powodzenie, szczęście, zdrowie, najważniejsze zdrowie i kupa innych rzeczy. Pan Bóg ma tam klucze, Pan Bóg ma dostawców i tak naprawdę jest dla nas, no właśnie, dystrybutorem, może nie kurierem, bo sam nie dostarcza, ale ma swoich tam różnych posłańców, bardziej jest dyrektorem centrum dystrybucyjnego. I kochani, to ma nie oznaczać wcale, broń Boże, że Pan Bóg nie chce nam dawać dobra, że Pan Bóg nie chce naszego życia naprawiać, wyposażać w błogosławieństwa, obdarzać potrzebnymi nam rzeczami. Tylko powstaje pytanie, czy przez to, że Pana Boga o różne rzeczy prosimy, czy przez to, że sam prosił, żeby Go prosić, nie wykrzywiliśmy tego w tą stronę. Zaraz się zajmiemy trochę konkretem, żeby zobaczyć to w takim konkrecie naszego życia, bo o tym wszyscy jakoś wiemy, tylko mam wrażenie, nie widzimy tego potem w praktyce naszego życia. Więc trochę się temu przyjrzyjmy. Moi drodzy, spróbujmy zobaczyć kilka takich, jakby że tak powiem, zjawisk naszego życia wiary, które mogą być dobrym probierzem, żeby sprawdzić, czy to we mnie takie coś jest, czy nie. Bo broń Boże nie chodzi o to, żeby wyrugować z naszego życia proszenie Pana Boga, żeby, nie wiem, sprawić sobie takie myślenie, w którym Pan Bóg jakby jest niepotrzebny i nie musimy Go prosić, szukać i tak dalej. Nie, nie o to mi chodzi. Tylko żeby zobaczyć, czy to się nie wynaturza. Kochani, pierwszy bardzo dobry test. Wiem, że pewnie nie każdego z was on dotyczy, ale niektórym może dużo dać. Mianowicie, bardzo wielu z nas czasem w trakcie rozwoju wiary, nie, zazwyczaj im mamy więcej lat, tym to się dzieje częściej, przeżywa różnego rodzaju kryzysy wiary, tak? Czyli mówimy, że Pan Bóg taki się staje obcy, daleki, że straciłem. Ja to często słyszę w konfesjonale, nie? Kiedy ludzie mi przychodzą i mówią, że ojcze, kiedyś to chodziłem na pielgrzymki, jeździło się na oazę, ta wiara była jakaś taka, tak bym chciał, żeby to wróciło. I uwaga, jeżeli ci się zdarzają takie kryzysy wiary, zadaj sobie takie proste pytanie. Czy one nie wiążą się z tym, że nie masz czegoś w życiu, czego bardzo chcesz? Tutaj sobie teraz włóż pod to miejsce, pod ten pusty, puste, pustą przestrzeń, cokolwiek chcesz. Nie wiem, chcesz męża albo żony. Może od już wielu lat się modlisz po prostu o męża albo żonę i ciągle tego nie ma. Albo na przykład jesteś w małżeństwie, chcecie mieć dzieci i na przykład nie możecie. I od wielu lat się modlicie o te, o, o te dzieci. Albo na przykład ktoś w twojej rodzinie jest chory, albo ty jesteś chory czy chora. I może od lat się już modlisz o jakieś uzdrowienie. Albo Masz na przykład, nie wiem, jakąś patologiczną sytuację w rodzinie, tata na przykład pije, tak? I może od lat po prostu błagasz Boga, żeby coś z tym zrobił, żeby wreszcie jakoś zainterweniował. Albo dołóż sobie tutaj cokolwiek tylko chcesz. Czyli takie rzeczy, gdzie nie masz czegoś, czego byś chciał, albo masz coś, czego byś bardzo nie chciał i chcesz, żeby Pan Bóg to uwolnił. Zadaj sobie proste pytanie. Czy twój kryzys wiary nie jest związany właśnie z jakimś obrażeniem się, albo przynajmniej lekkim fochem na Pana Boga, że to się nie dzieje, albo to się dzieje? Kochani, mam takie doświadczenie, kiedy ludzie przychodzą na spowiedź albo do jakiejś takiej duchowej rozmowy, kiedy mi mówią, że jestem na Pana Boga trochę obrażony, to prawie zawsze jak zapytam, a dlaczego, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, są pewnie jakieś poszczególne przypadki zupełnie inne, ale w większości przypadków słyszę odpowiedź, bo prosiłem go o coś i to się nie stało. Bo na przykład miałem ukochaną babcię, ona zachorowała, ja się modliłem, żeby nie umarła, a umarła. I w związku z tym jestem obrażony na Boga, że mnie nie wysłucha. Zadaj sobie pytanie, czy masz takie emocje, takie uczucia, takie doświadczenia Pana Boga, który nie spełnia twoich próśb, nie spełnia twoich życzeń. Nie mówię, że złych. Nie tak, że prosiłeś o, nie wiem, bo chcesz być bardzo bogaty, nie? Możesz powiedzieć, no dobra, no to może była głupia prośba, ale prosiłeś naprawdę o dobre rzeczy. Właśnie o zdrowie dla babci, o zdrowie dla dziecka, o, nie wiem, uratowanie kogoś z kłopotów. Twoje dzieci mają, w sensie twoje dziecko w małżeństwie ma jakiś kryzys, modliłeś się bardzo, Boże, żeby oni się naprawili w tym małżeństwie. No i, no i nic. Jeżeli masz focha i obrażenie, jeżeli to sprawia, że przestajesz się modlić, że przestajesz być blisko Pana Boga, że przestajesz Mu ufać, że zaczynasz Go traktować jako kogoś obcego, to uwaga, prawdopodobnie jesteś wyznawcą wielkiej krowy. Czyli tak naprawdę Pan Bóg jest ci potrzebny tylko i wyłącznie do jednego. Do tego, żeby dostarczyć w twoim życiu rzeczy, które są ci potrzebne. Kochani, jest takie zdanie w Piśmie Świętym, które bardzo mnie, bardzo mnie karmi i bardzo mnie prowadzi przez życie. Gdzie Pan Jezus mówi tak. Troszczcie się najpierw o Królestwo Niebieskie, a wszystko inne będzie wam dodane. Kochani, co to jest Królestwo Niebieskie? To nie chodzi o jakąś tam, wiecie, rajską wizję rzeczywistości po śmierci, tak jak na tych obrazkach u tych, u Świadków Jehowy, tak? W sensie, wiecie, tam te rzeki piękne, wodospady, ptaszki, ludzie siedzą na trawie, baranki biegają i tak dalej. To nie jest Królestwo Boże. Królestwo Boże to jest On, w sensie Bóg. Bóg jest Królestwem Bożym. On jest samym szczęściem, samym pięknem, samą miłością, samym dobrem. Przebywanie z Nim jest po prostu najrozkoszniejszą rzeczą na świecie. Jezus mówi tak. Troszczcie się najpierw o Królestwo Boże, czyli o Niego, a wszystko inne będzie wam dodane. A zobaczcie, że my bardzo często troszczymy się o wszystko inne, co ma być nam dodane, a niekoniecznie o Niego. To jest właśnie religia wielkiej krowy, czyli religia wielkiego kuriera, który dostarcza dobra, który dostarcza błogosławieństwa, który dostarcza rzeczy potrzebne. I uwaga, nie to, że on nie chce tego robić, ale to nie definiuje tego, kim on jest i jaka jest nasza z nim relacja. Moi drodzy, zobaczcie, że takie podejście, czyli ta tak zwana, jak ją sobie nazywam na prywatny użytek za mistrzem Eckhartem, religia wielkiej krowy, bardzo wielu ludziom potrafi ułożyć, że tak powiem, całe religijne życie. Czyli w ogóle wszystko w wierze, wszystko w religii sprowadza się właśnie do tego. Uwaga, kochani, ja wiem, że nie wszyscy tak robimy, żeby to było jasne. Natomiast jest, myślę, ogromna część katolików, która, że tak powiem, kultywuje różnego rodzaju obrzędy świętej krowy. Co to znaczy? Zobaczcie, że jest na przykład cała masa ludzi, którzy potrafią jeździć. Teraz to wiadomo, że było trudniej, bo jest pandemia, nie? Ale jak wrócą normalne czasy, miejmy nadzieję, jak najszybciej, to z nimi wrócą wszystkie spotkania modlitewne, msze o uzdrowienie i tak dalej. W ogóle bardzo piękne rzeczy. Sam jeżdżę, sam praktykuję. Ale uwaga, są tacy agenci i takich, kochani, ludzi w kościele jest bardzo dużo, którzy jeżdżą od spotkania do spotkania, od jednego charyzmatyka do drugiego, od jednego uzdrowiciela do drugiego, od jednego rekolekcjonisty do drugiego. Ciągle tylko z jednym pragnieniem, żeby mnie uzdrowiło, żeby mnie uzdrowiło, albo żeby uzdrowiło kogoś tam. Kochani, proszę tego nie czytać w ten sposób, że próbuję wam powiedzieć, macie się nie zwracać do Pana Boga o pomoc. Jasne, że tak. Ale jeżeli do tego się sprowadza cała nasza wiara, że zobaczcie, potrafimy podjąć niesamowite wyrzeczenia. Potrafimy pościć tej intencji, potrafimy, nie wiem, wielkie jakieś takie ćwiczenia modlitewne robić. Na przykład potrafimy Pompejankę jechać przez dwadzieścia lat z rzędu. Uwaga, nie mam nic do Pompejanki, kocham ją, uwielbiam ją. Ale jeżeli one są tak naprawdę takim zamkniętym patrzeniem, że muszę teraz wykonać po prostu super czynności, super rzeczy, super modlitwy, super spotkania, spotkać super ludzi, mieć, mieć wielkie łaski. I wtedy Pan Bóg mnie uzdrowi, a jak mnie uzdrowi, to już wszystko będę miał. Kochani, to jesteśmy wyznawcami wielkiej krowy. Jest takie ładne wyrażenie, które było, czekajcie, to było na ostatnich Światowych Dniach Młodzieży, czy gdzie to było? Co śpiewano to Solo Dios Basta. Taka ładna piosenka w ogóle była. Pewnie coś mi się miesza w głowie, ale tak mi się wydaje. To było pewnie na jakichś tam la, la, latynoskich tych, no bo to po hiszpańsku. To jest oczywiście słowo z Pisma Świętego, nie? I też słowo, które potem mówiła święta Teresa z Avila, czyli sam Bóg wystarczy. Proste pytanie. Wystarczy?
Nie pomoże, nie naprawi małżeństwa, nie uzdrowi nogi, nie sprawi, że te długi znikną, nie da dobrej pracy, nie pobłogosławi dzieci, nie uratuje w trudnościach. Ale powie ci, nic z tych rzeczy nie zrobię. Lipa i katastrofa, choroby, zarazy, katastrofy, te, jak to się mówi, kataklizmy budowlane będą w twoim życiu i tak dalej. Ale mówi Bóg, ale będę ja. Będę ja przy tobie w tym wszystkim. Będzie ci noga odpadać, a ja będę tam obok ciebie. Nie uzdrowię jej, ale będę obok ciebie. Będziesz głodny, nie dam kanapki, ale będę obok ciebie. Ktoś cię zostawi, będziesz samotny i będziesz opuszczony, zdradzony, zostawiony. Nie sprawię, że ten ktoś wróci, ale będę obok ciebie. Wystarczy? Jestem przekonany, że bardzo niewielu z nas może powiedzieć: wystarczy. Panie Boże, wystarczysz mi tylko Ty. Kochani, ja wiem, że tu jest oczywiście bardzo wiele stopni, to nie jest takie proste, to nie jest zero-jedynkowe. Ja naprawdę zdaję sobie z tego sprawę. Ale jestem przekonany, że naprawdę bardzo wielu z nas to są wyznawcy po prostu wielkiej krowy, która dostarcza mleko, sery, masło, no i tyle. I jak już da, to już okej. A jak nie da, to takiego Boga to ja nie chcę. Co to mi nie pomaga. Zobaczcie, kochani, że bardzo wielu ludzi niewierzących na przykład, ja i broń, broń Boże ich nie, nie, nie oskarżam czy potępiam, tylko chodzi mi o samo słowo. Bardzo wielu ludzi, którzy nie wierzą w Boga, jako swój główny argument do niewierzenia w Boga mówią, gdyby Bóg był, to by nie było tego całego cierpienia na świecie. I kochani, ja rozumiem to zdanie, bo ja też mam często w głowie takie pytanie, Panie Boże, gdzie Ty, kurde, jesteś? Że jak widzę, co się dzieje na świecie, jak widzę ludzi cierpiących, chorujących, zabijanych, krzywdzonych, to też mam takie pytanie w głowie. Yy, coś ci się, Panie Boże, zapomniało? Masz jakieś ważniejsze sprawy, że tu się dzieje tak, jak się dzieje? Ale uwaga, jeżeli to ma być powód do tego, że w Niego wierzymy albo nie, no to On jest świętą krową, która tylko dostarcza rzeczy. On jest kurierem. Solo Dios basta. Sam Bóg wystarczy. Czy wystarczy ci sam Bóg? Bez żadnych darów, bez żadnych błogosławieństw? Bo inaczej to jesteśmy po prostu kościołem, dystrybutorem. To ciekawe, nie? Zauważcie, to przynajmniej już na koniec, tylko tak mi się jeszcze pomyślało. Jak są te spotkania, gdzie można dostać uzdrowienie, nie? Rozdają. Gdzie można dostać różne łaski. To zobaczcie, że kościoły są nabite po prostu po szwy.
A jak jest adoracja, jest wystawiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie, nie ma scholki, tiro, z gitarkami, nie ma śpiewów, nie ma charyzmatycznego rekolekcjonisty, nie przyjechał Szustak na rekolekcję, tylko stoi Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie. Kochani, w tysiącach kościołów w Polsce. Widzieliście tłumy? Bardzo chciałbym zobaczyć taki kościół, gdzie nie adoracja jako wstęp do mszy z uzdrowieniem, tylko nie. Ogłosiliby, słuchajcie, dzisiaj przez godzinę od piętnastej do szesnastej będzie wystawiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie i będzie można z Nim w ciszy posiedzieć. Nic nie da, nic nie załatwi, nic nie pomoże i się nie odezwie. Nikomu nic nie powie. Nie objawi swojej woli, tylko będzie stał w Najświętszym Sakramencie. Chciałem zobaczyć taki kościół, który jest nabity po, po prostu po szwy i że ludzie się wylewają z kościoła i błagają, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie do środka, bo muszę go zobaczyć. Nie doczekamy się prawdopodobnie takich czasów. Nie doczekamy się. Bo tam jest Bóg sam wystarczy, a nie pakiecik. A my jesteśmy bardzo często ludźmi pakieciku, czyli tego, co chcemy dostać. I tak jak mówię, nie chodzi o to, że pakiecik jest zły, ale to nie o pakiecik chodzi.